Warto zachęcać dzieci do czytania dobrych, pozytywnych książek, budujących ich wewnętrzną siłę i poczucie godności. Znakomitą pozycją dla uczniów jest także bestseller pod tytułem Dzieje Polski opowiedziane dla młodzieży. Jej autor, Feliks Koneczny, przedstawił historię Polski jako fascynującą epopeję narodu pełnego dumy i szlachetności. Autor słów „Nie można mieć ojczyzny wszędzie i gdziekolwiek” pozwala się dziecku porwać przygodzie, przenosi go w czasie, by wraz z dawnymi bohaterami przeżywało fascynujące wydarzenia. Mamy nadzieję, że książka Dzieje Polski opowiedziane dla młodzieży z zaczytanym chłopczykiem na okładce będzie kolejnym pokoleniom dzieci dawała historyczną wiedzę, dumę z bycia Polakiem, a przede wszystkim radość czytania. Książka jest wydrukowana czytelną, dużą czcionką i jako ilustrację zawiera poczet królów polskich Jana Matejki.